Witajcie kochani! Dziś pokażę Wam, jak stworzyć nietuzinkowe opakowanie na bożonarodzeniowe prezenty. Wykorzystam cztery okrągłe pudełka w różnych rozmiarach. Do ich środka można oczywiście włożyć upominki dla bliskich. Odpowiednio ułożone białe pudełeczka stworzą korpus bałwana, a czarne opakowanie będzie jego nakryciem głowy. Zapraszam do wspólnego tworzenia. Rozpoczynam od stworzenia ozdoby na pierwszym pudełku. Bałwan oczywiście jest ze śniegu, dlatego nałożę pastę śniegową na korpus pudełka. Użyję najnowszej przezokienkowej maski. Niestety nałożenie pasty strukturalnej przez maskę na zaokrąglonej płaszczyźnie nie jest proste. Przy trzymaniu szablonu pomoże mi taśma washi. Nie nakładam pasty na całej powierzchni swojego pudełka. Chcę uzyskać jakby taki lekki efekt przetarć śniegu. Preparat ląduje raz na górze, raz na dole. Zdejmuję delikatnie szablon, a otrzymany wzór podsuszam nagrzewnicą. Powtarzam czynność dookoła pudełka. Teraz wieczko. Wykorzystam bawełnianą koronkę. Zamontuję ją wzdłuż brzegu. Nakładam niewielką ilość kleju na gorąco i przymocowuję tasiemkę. Uważajcie, aby się nie poparzyć. Pomalutku, krok po kroczku, troszkę kleju i koronka. Możecie również mocować koronkę za pomocą innych klejów. Jednak ten sposób jest chyba najszybszy. Jeszcze tylko przyciąć i zamocować brzeg, tak aby nic się nie odklejało. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ozdobione wieczko. Największe pudełko już prawie gotowe. Śnieg iskrzy się dookoła. Każdy bałwan na swoim kubraczku oczywiście ma guziczki. Ja również przymocuję takie dwa duże drewniane guziory. Klej na gorąco i voilà!
Pora zająć się pudełkiem numer dwa. Tutaj również w ruch pójdzie śnieżna pasta. Różnica jest tylko taka, że wzór jest w drugą stronę. Maskę mocuję oczywiście za pomocą taśmy. Aby uzyskać żądany efekt, trzeba cierpliwości. Jednak uwierzcie mi, że warto. Wieczko środkowego pudełka również przyozdabiam koronkową bawełnianą wstążką. Równie dobrze można by tutaj przykleić wycięte z papieru śnieżne zwisy lub stworzyć lodowe sople. Zamykam pudełko, odpowiednio je unieruchamiam i przyklejam guzik. Bałwan ma już dwie śnieżne kule. Pozostaje nałożyć śnieżną pastę na najmniejsze białe pudełko. Jak to robię, już wiecie. Uważam tylko na to, by wzór był w tym samym kierunku, co na pierwszym zrobionym już opakowaniu. Pora stworzyć mordkę naszego bałwana. W tym celu wykorzystuję tekturki gwiazdki i czarne półperełki. Z nich powstają oczy. Sklejam elementy ze sobą i mocuję na swoje miejsce. A co z nosem? Hmm, marchewki nie przymocuję. Myślę jednak, że mała brokatowa bombeczka doskonale będzie tu pasować. Jeszcze tylko bawełniana koronka na najmniejsze przykrycie. Klej na gorąco idzie w ruch. Z każdym kolejnym wieczkiem nabieram większej wprawy w mocowaniu tasiemki. Myślę, że jeszcze z dziesięć takich puzderek i byłabym ekspertem.
Na początku wspomniałam, że z czarnego pudełka stworzę nakrycie głowy dla bałwana. Mój śnieżny stworek będzie miał elegancki kapelusz. Można wręcz powiedzieć, że cylinder. Przyozdobię go czerwoną szyfonową wstążką. Docinam odpowiedni kawałek i przyklejam go punktowo. W miejscu, gdzie będzie kokarda, zbieram, jakby roluję wstążkę. Klejem na gorąco przyklejam brzegi. Aby przyspieszyć swoją pracę, podsuszam klej nagrzewnicą. Mocuję jeszcze jedną, wąziutką, czerwoną wstążeczkę. Pora wywiązać kokardę z szyfonowej wstążki. Związuję ją po środku czerwoną tasiemką. Teraz tylko przykleić gotową kokardę. Mój bałwan to elegant. Zażyczył sobie czerwoną poinsecję. Przymocowuję więc ją tuż nad kokardą. No ale oczywiście jest kwiat, muszą być i liście. Papierowe gałązki ostrokrzewu przyklejam, tworząc kompozycję. Czegoś mi brakuje. Już wiem, tekturki gałązki świerkowe. Zanim je jednak przykleję, tuszuję je na zielono. Przy takich drobnych, wręcz koronkowych wzorach uważajcie przy tuszowaniu. Nie dociskajcie mocno szczoteczki, aby nie wyrwać żadnej części tekturki. Gotowe elementy mocuję na kapeluszu.
Ostatnimi ozdobami, które przyklejam do gotowego już bałwana, są tekturki śnieżynki. Długo myślałam nad tym, czy nie wyembosować ich na biało, czy potuszować na jakiś kolor. Jednak przezokienkowe tekturki są tak jasne, że uznałam, iż w swoim naturalnym stylu będą prezentować się najlepiej. Mocuję śnieżynki na dwóch dolnych piętrach. Nie chcę w żaden sposób zasłaniać mordki mojego bałwana. Gotowa praca prezentuje się tak. Zobaczcie, jaki uroczy śnieżny stworek wyszedł spod moich rąk. W każdym z pudełek można schować upominek dla kogoś bliskiego. Taki jegomość będzie jednocześnie ozdobą i wyróżni się w stercie podchoinkowych prezentów. W ten sam sposób można stworzyć renifera czy Mikołaja. Wystarczy tylko puścić swoje wodze fantazji. A wy w jaki sposób spakujecie w tym roku swoje prezenty? Napiszcie w komentarzach. Do następnego! Pa, pa, pa!